No cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Dzisiaj czytanie tygodniowe dla osób spod znaku Panny od 4 do 10 marca 2024. Od razu sobie przechodzimy do czytań. Do czytań najważniejszy temat w tym tygodniu. Najważniejszy temat: decyzje albo brak podjęcia decyzji. Okej, żadne wyjście nie jest dobre, moi drodzy. Zbyt pochopne, szybkie działanie, albo jakaś osoba młodsza, albo osoba, która ma lekkie podejście do życia. Paź mieczy, skutek, rada. Moi drodzy, w tym tygodniu decyzje, brak podjęcia decyzji, trudne to decyzje do podjęcia. Przez co? Przez jakieś pochopne działania, nierozważne działania, przez osobę, która pochopnie podejmuje decyzje nierozważnie, która jest w jakiś sposób niedojrzała. Być może też chodzić o dziecko, paź. Moi drodzy, no i co? I wynik to jest jakaś oferta. Może oferta tej tutaj osoby. Oferta osoby tutaj dziecka, osoby niedojrzałej, a może to jest sam pomysł, sam w sobie pomysł niedojrzały. No i rada. I rada to as buław połączony z diabłem. Mam wrażenie, że tutaj jakby działanie będzie w jakiś sposób, moi drodzy, ograniczające, wiążące, niesprawiedliwe.
Niesprawiedliwe. Tylko mam wrażenie, że wy, nie wiem dlaczego mam wrażenie, że wy w to pójdziecie. Dlaczego? Może dlatego, że w jakiś sposób uczucia popchną was. Tak? Może w sensie zlitujecie się nad dzieckiem i dlatego odpuścicie, chociaż wiecie, że to jest nie do końca takie, jak ma być. Że wiem, że ja mówię do panien typowo logicznych i racjonalnych, ale chyba tutaj tej logiki może troszeczkę zabraknąć. Co powinniście zrobić? Świat. Co? Zamknąć, rozpocząć coś na nowo? Zamknąć coś, rozpocząć coś na nowo. Tyle. Dobra, moi drodzy, już patrzymy na związki, na miłość, na relacje, na single. Kochane single, patrzymy, ciach, jest tutaj ktoś nam się pojawia. Ktoś się pojawia godny uwagi, moi drodzy, jak najbardziej. Jest możliwość spotkania kogoś, kto wypadnie w Waszej ocenie bardzo pozytywnie. Może być to rak. Nie musi być oczywiście, ale może być to związek na dłużej. Może być też związek na odległość, moi drodzy. Nawet jeżeli, to bym chyba dała temu szansę, ponieważ ta karta Rydwan jednak świadczy o tym, że można pójść, może to pójść w dobrym kierunku. Dobra, zobaczmy sobie teraz, co w relacjach stałych, pary, relacje stałe. Praca nad uczuciem, praca nad miłością jest pokazane, rozwój i rada. Moi drodzy, rada, znowu diabeł. Wygląda to bardzo dobrze, bo mamy tak. Praca nad uczuciami, praca nad rozwojem, praca nad czymś poważnym, może poważniejszym, może tutaj jakieś większe zobowiązania się pojawiają. Praca nad tym, aby stworzyć, może powiększyć rodzinę, kto wie. Bardzo ładnie, tylko no, ta karta rada. Karta rada tutaj diabeł, no to co? No to dla Związków, stałych relacji mówiłabym, że trzeba więcej czasu spędzić w łóżeczku. W łóżeczku, no nie musi być tylko łóżeczka, ale trzeba tutaj namiętności ognia pasji, potrzeba tutaj działać, działać, a zwłaszcza jeżeli ktoś faktycznie myśli o powiększeniu rodziny, bo król kielichów jako karta ojca mi się pokazała, więc może być, no to trzeba robić no, gorące rzeczy w łóżku. No i robimy. Dobra, moi drodzy, trudne relacje. Dziesiątka buław. Rada. Wiecie co? Mam wrażenie, że tu znowu może być za dużo. Za dużo tej pasji, za dużo namiętności i trzeba by było troszeczkę przystopować, troszeczkę zwolnić. Słuchajcie, może ktoś tutaj być za bardzo obciążający, za bardzo przytłaczający, może jedno za szybko chce, może jest za dużo też jakby namiętności i seksu i trzeba by było troszeczkę zwolnić, troszeczkę wyluzować, może zrobić krok w tył, dać więcej przestrzeni tej osobie, bądź sobie. Jest tutaj czegoś troszeczkę za dużo. Może zbyt duży nacisk jedna osoba wkłada na drugą i trzeba by było troszeczkę zrobić kroczek w tył. No, może skupić się bardziej na sobie, może trochę bardziej na pracy. Tu nie ma nic złego i jakby nie pokazuję, w którą stronę to idzie, ale na pewno jest rada, by troszeczkę wyluzować. No dobra. Sobie zobaczmy, co na rodzinę, najbliższe otoczenie i zaraz praca i finanse. Rodzina, najbliższe otoczenie.
Dobra, kochani, jeżeli chodzi o rodzinę, najbliższe otoczenie, na pewno jakieś decyzje są do podjęcia, szybkość decyzji. Trzeba by było popracować nad czym? Nad lepszą relacją, nad może więcej czasu trzeba było poświęcić najbliższym, może spotkać się z najbliższymi, a może po prostu miło spędzić czas i w taki luźniejszy sposób, może świętować coś. Słuchajcie, karty rady mi wypadły. Tutaj mamy Królową Kielichów i kartę zwycięstwa. Moi drodzy, co ja bym powiedziała? Że trzeba było też zaplanować, być może docenić kogoś, ocenić kogoś w sposób właśnie, chyba docenienie tutaj jest też ważne. Docencie kogoś, docencie pracę włożoną w kogoś, kogoś w coś chciałam powiedzieć. Pracę najbliższych, docencie pracę najbliższych, to będzie bardzo ważne i należałoby też tak więcej radości, więcej luzu wprowadzić do najbliższego otoczenia, bo jest tak dosyć, nie wiem dlaczego, chłodno. Chłodno, szybko. Chcecie jak najlepiej, a chyba nie do końca też o to chodzi. Jakby prowadzicie do, nie wiem, chcecie ulepszyć coś w otoczeniu, a może trzeba materialnym, a trzeba było włożyć jakby pracę też w tą kwestię taką uczuciową, bo jednak te kielichy nam się pokazały. Zobaczmy sobie praca, finanse dla Was, moi drodzy. Król buław. Rada. Dwie wypadły. Moi kochani, mamy tutaj jakąś osobę, mamy tutaj króla buław i wszystko pięknie, ładnie by było. Mamy tu osobę, która za wszelką cenę chce postawić na swoim. A dlaczego tak mówię? Bo zaraz obok przyczyna to jest właśnie piątka mieczy. Czyli jakaś osoba działa na swoją korzyść.
Za wszelką cenę, nie patrząc na to, że rani albo krzywdzi innych. Moi drodzy, nie wiem, czy to chodzi w waszej firmie, ktoś jest taki toksyczny, ktoś nie patrzy, patrzy na swoje ego, patrzy na sławę i po trupach, idzie po trupach do celu. Patrzy tylko, żeby mi było wygodnie, żebym to ja miał dobrze. Uważajcie na takie działanie, kochani. Wynik to jest coś z przeszłości, coś związanego z domem rodzinnym, coś z przeszłości, coś dotyczące być może dzieci. Widzicie te dwie karty? Bardzo ciekawa karta rada. Słuchajcie, idźcie drogą, otwiera się nowa perspektywa, pójdźcie drogą swoją, królowej kielichów. Popatrzcie na siebie, na swoje potrzeby, na swoje pasje, na to, żeby Wam było dobrze. To również jest karta egoistyczna. Tylko że słuchajcie, mam wrażenie, że tutaj ktoś tak działa w stosunku do Was. Jeżeli patrzymy na pracę, finanse, więc ktoś prawdopodobnie z Waszego kręgu zawodowego, tak? Prawdopodobnie ma miejsce, no chyba że tutaj od jakiejś rodziny pożyczyliście pieniądze i albo pożyczacie i ktoś nie chce oddać i nie zamierza oddać. Dobra, nie wiem, to już wymyślam. Moi drodzy, macie pomyśleć o własnej drodze, swojej drodze, otwiera się nowa perspektywa. Idźcie w zgodzie z tym, co mówi do Was serce. Macie być, tutaj jest egoizm i tutaj jest egoizm. Tylko tu jest jako rada, a tu mam wrażenie, że to jest ta osoba tutaj, która działa w jakiś sposób nieuczciwie. Mam nadzieję, że to nie wy działacie nieuczciwie, bo inaczej rada by była, ojejku, okropna, jak na tarota, że to, że działacie nieuczciwie, to i egoistycznie prowadzi do nowej drogi otwarcia. Nie, no mam nadzieję, że tutaj nie, no panienki takie nie są. Ale uważajcie na osoby. Uważajcie na osoby w swoim kręgu, które mogą tak działać. Patrzcie, róbcie swoje, patrzcie na siebie, znajdźcie swoją wartość, nie dajcie się zmanipulować. Królowa jest w stanie przeciwstawić się temu królowi. Kto jak nie ona? <laughs> Oczywiście to nie musi być kobieta, tutaj nie patrzcie na płeć, ale chodzi o pozycję. Moi drodzy, zadbajcie o siebie. Po prostu. Po prostu. A to będzie sprawiedliwe. Karta na spodzie sprawiedliwość.
I tego Wam życzę. Sprawiedliwości, moi drodzy, w życiu. Buziaki. Trzymajcie się. Pa.